Miasta.
Wygranych w konkursie życzy sponsor, właściciel portalu z prezentami w formie przeżyć prezentmarzeń.com.
Państwa miasta. Państwa miasta w Radiu
Ma wymagać jakości.
Tak, I on zapowiada, że ma być wysoki poziom opieki lekarskiej czy pielęgniarskiej.
ma obowiązek.
Dobrze wyposażone mają być gabinety. Życzliwy ma być personel. Co więcej, mówi tak ten pan rzecznik.
Się rozmarzył.
Szpital jak...
Uuu, ale poszedł.
30 tysięcy. Renta miesięczna do 1,5 tysiąca. Tylko pytanie, czy kurwa przyjmą dowód rehabilitacji, bo u mnie się liczą te dowody. O, ale się wjebali na czerwonym, no to było już brzydko. To było już perfidne wjebanie się.
Chyba zaryzykuję, bo coraz lepiej umiem w to. Nie mam zegarka, liczy się już tylko to, że na full zatankuję. I
Rady już zmienić nic, zmienić nic.
Za 50 metrów skręć w prawo.
You might say that I'm alone and lonely, but when it's crowded, I get fake. Rule number one is you need to feel wanted. Unhappy.